Popołudniowe wyjście, godzina 17. Wędruję polami dzisiaj. Jak na razie, no i chyba wypatrzyłem zrzucika. Leży zrzucik na polu, w zbożu. Coś niedużego. No o tej porze to wiadomo już. Same maluchy. Idziemy, zobaczymy, co to jest. O, jaki maluszek, ósmaczek. Ósmaczek z pola. Świeżutki. Nieduży, ale jest. Zawsze sztuka. I mamy takiego ósmaczka. Niedużego, ale cieszy. Każda sztuka znaleziona. Patrzymy, jeszcze trochę czasu jest. Do 8, do 20 będę krążył w terenie. Może jeszcze coś się uda podnieść. Jak na razie zaczynamy od takiego ósmaczka.